Cześć i dziś witam Was obok zupełnie nowej Skody Superb czwartej generacji, jednak tym razem premierowo witam Was obok odmiany Liftback. Dodatkowo nasz dzisiejszy egzemplarz to odmiana Laurin and Klement, której jeszcze Wam nie prezentowałem, a pod maską naszego dzisiejszego egzemplarza znajduje się silnik dwa zero T S I o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych z napędem na wszystkie koła. W tym materiale premierowo zaprezentuję Wam odmianę Liftback, pokażę Wam, jak to wygląda w najnowszej generacji tego modelu. Oczywiście się przejedziemy, jednak ten materiał należy traktować jako taki dodatek do ostatniego materiału ze Skodą Superb Kombi. A więc nie będę już przedłużał. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. A jeśli chcesz otrzymać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole. Dzięki. Na początek przechodząc do stylistyki, oczywiście odmiana Liftback nie różni się w żadnym stopniu względem odmiany Kombi, jeśli chodzi o przedni pas, jednak nasz dzisiejszy egzemplarz to odmiana Laurin and Klement, a więc mamy kilka elementów, które podkreślają, że mamy topową odmianę tego modelu, a więc na atrapie chłodnicy mamy dodatkowe chromowane wykończenie żeberek, zderzak również troszeczkę inaczej się prezentuje. No i oczywiście mamy topowe wyposażenie, a więc światła matrycowe i prezentuje się to po prostu dużo bardziej, można ująć, prestiżowo. I całościowo przedni pas Skody Superb w mojej opinii jest naprawdę udany. Auto prezentuje się bardzo dostojnie i wręcz można powiedzieć luksusowo. A jeśli spojrzymy na samochód z boku, auto prezentuje się bardzo dostojnie. Linia liftback bardziej pasuje do tego samochodu niż odmiana kombi. Auto prezentuje się niczym samochód marki premium. W topowej odmianie Laurin and Klement oczywiście znajdziemy oznaczenie na przednim zderzaku, dedykowane wzory felg, a także chromowane wykończenie obramowania szyb, co po prostu pasuje do tego samochodu. Linie zostały zachowane, a więc mamy bardzo ostre przetłoczenia idące przez całą linię nadwozia. Linia dachu opada bardzo spokojnie, co po prostu pasuje do tego samochodu. Jeśli chodzi o wymiary względem poprzedniej generacji, auto jest czterdzieści trzy milimetry dłuższe, a także pięć milimetrów wyższe, co ma gwarantować nieco większą przestrzeń wewnątrz samochodu. A przechodząc na tył nowej Skody Superb w odmianie liftback, to muszę przyznać, że charakter samochodu został zachowany. Auto wciąż prezentuje się bardzo dostojnie. Tylna klapa jest zaokrąglona, centralnie wyeksponowany, przeliterowany napis Skoda, podobnie jak w odmianie kombi, oznaczenie Superb po lewej stronie, a gdy mamy napęd na wszystkie koła, jak w naszym dzisiejszym egzemplarzu, dodatkowe oznaczenie cztery na cztery znajdziemy po prawej stronie. Jeśli chodzi o pojemność bagażnika, to po pierwsze, klapa bagażnika może otwierać się elektrycznie, jak w naszym dzisiejszym egzemplarzu. Pojemność to sześćset czterdzieści pięć litrów, a więc dwadzieścia litrów więcej względem poprzedniej generacji i jednocześnie jest to zaledwie czterdzieści pięć litrów mniej niż standardowa pojemność odmiany kombi. A przechodząc do samego bagażnika, przestrzeń ładunkowa jest bardzo foremna. Jak to na liftbacka slash sedana przystało, mamy dość duży próg załadunkowy, natomiast jak na Skodę przystało, mamy tutaj bardzo dużo praktycznych rozwiązań, a więc mamy dodatkową przestrzeń po prawej stronie. Po lewej stronie mamy odgrodzoną, zamkniętą przestrzeń, bardzo podobnie jak w odmianie kombi. Oczywiście są haczyki wysuwane, mamy haczyki klasyczne, są mocowania do dodatkowej siatki. To, co mi się bardzo podoba, to dodatkowa przesuwna przestrzeń, na przykład na zakupy, a więc pakujemy nasze rzeczy luzem do tej siatki, wszystko leży, jest gromadzone, następnie domykamy to i nasze rzeczy są zabezpieczone na czas transportu. Oczywiście pod podłogą mamy dodatkowe koło zapasowe, jest to koło dojazdowe, również tutaj znajdziemy cały zestaw do wymiany koła. Podłoga bez szału, jednak również tragedii nie ma. Bezpośrednio z bagażnika możemy również złożyć oparcia tylnej kanapy, a gdy mamy hak holowniczy, mamy po prawej stronie specjalny przycisk do jego otwarcia. Natomiast do urządzeń dodatkowych, jak na przykład lodówka, po lewej stronie znajdziemy gniazdko dwanaście woltów. Ciekawostka z serii Simply Clever, a więc czegoś, z czego słynie czeski producent, to gdy zamówimy ten samochód, mamy specjalne Q R kody, które możemy zeskanować, aby wyświetlić filmy instruktażowe, jeśli chodzi o wszystkie elementy wyposażenia bagażnika, aby się przeszkolić i korzystać z tej przestrzeni najpraktyczniej jak tylko się da. Maksymalna pojemność bagażnika czwartej generacji Skody Superb w nadwoziu liftback po złożeniu oparć tylnej kanapy to aż tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć litrów, a więc jest to wzrost o trzydzieści pięć litrów względem poprzedniej generacji. Przechodząc do wnętrza nowej Skody Superb Liftback, to oczywiście we wnętrzu nie znajdziemy żadnych zmian względem odmiany kombi. Jednak nasz dzisiejszy egzemplarz to odmiana Laurin and Klement, która wyróżnia się znacznie ładniejszą stylistyką, bardziej premium stylistyką. Również wyposażenie jest bogatsze, a więc ten trzynastocalowy wyświetlacz jest już w standardzie, nie musimy do niego dopłacać. Wykończenie tego samochodu jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Prezentuje się to stylistycznie naprawdę bardzo dobrze. Mamy imitację drewna w desce rozdzielczej, również ładniejsze wykończenie w tym miejscu, same boczki drzwi. Prezentuje się całościowo to znacznie przyjemniej dla oka względem odmian Selection czy Essential. Nie będę jednak rozgadywał się na temat wnętrza tego samochodu, ponieważ omówiłem to bardzo szczegółowo w moim poprzednim materiale z odmianą kombi, a więc jeśli interesuje Cię ta kwestia, odsyłam do mojego poprzedniego materiału. W komentarzach pod tym filmem pisaliście o daszku wirtualnego kokpitu, że ten wyświetlacz odstaje poza ten element, prezentuje się, jakby zostało to dołożone i całościowo prezentuje się to mocno średnio. I obiecałem Wam, że zapytam się w centrali Skody, o co chodzi, i rozmawiałem z osobami z centrali podczas prezentacji tego samochodu i okazuje się, że projekt deski rozdzielczej był troszeczkę inny, jednak inżynierowie mieli problem, aby zmieścić ten duży wyświetlacz head-up display, utrzymując kształt tej deski rozdzielczej, a więc zostało to troszeczkę pozmniejszane, poprzerabiane i niestety tak to wygląda i nie było już niestety czasu, aby to poprawić, jednak znają ten problem i planują rozwiązać to podczas faceliftingu tego samochodu już za kilka lat. Jednak niestety aktualnie to tak wygląda, nie prezentuje się to za dobrze i znacznie rozsądniej prezentuje się to w nowej Skodzie Kodiaq. W Superbie, no niestety może to być nieprzyjemne dla oka, jednak na dobrą sprawę jest to jeden z nielicznych elementów, do których można się przyczepić w tym samochodzie. Oczywiście wnętrze nie jest idealne, to będzie troszeczkę skrzypieć, no jednak śmiejąc się i tak jest to zrobione znacznie lepiej niż w modelach Mercedesach. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze, uwielbiam te trzy gałki od klimatyzacji, które pełnią wiele różnych funkcji, a więc możemy regulować temperaturę, możemy podgrzewać fotel, możemy również włączyć wentylację fotela poprzez te przełączniki, zmienić tryb jazdy. Jest tego tutaj naprawdę bardzo dużo, a centralną gałkę dodatkowo możemy konfigurować pod siebie, a więc możemy mieć dane funkcje, które aktualnie potrzebujemy, które są pod nas dostosowane. Projekt jest udany, nie jest idealny, do tego elementu nad wyświetlaczem można się przyczepić, jednak całościowo naprawdę jest to udany projekt i bardzo przyjemne wnętrze. Przechodząc do drugiego rzędu siedzeń, możemy poczuć się tutaj naprawdę bardzo komfortowo. Ilość miejsca na nogi, jak to na Superba przystało, jest po prostu przeogromna i jest jeszcze większa względem poprzedniej generacji. Na wysokość powiem Wam szczerze, że mieszczę się niemalże na styk, jednak możemy podróżować naprawdę bardzo komfortowo, jeśli nasz wzrost to maksymalnie metr osiemdziesiąt pięć. Również mamy tutaj bardzo wysoki komfort, jeśli chodzi o wyposażenie, a więc mamy własną strefę od klimatyzacji, dwa porty U S B typu C, oczywiście własne nawiewy. Mamy również podłokietnik, w którym mamy Bardzo duże miejsca na napoje, również dedykowane miejsce na smartfon, które akurat w Skodzie Superb ma sens. Sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście mamy w oparciach przednich foteli schowki i dodatkowe małe schowki na urządzenia mobilne. Opcjonalnie możemy mieć rolety tylnej szyby, jeśli uda mi się trafić, a więc możemy mieć większą prywatność podczas podróżowania. I powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem pod wrażeniem, jak dobrze to wygląda, jak dobrze się to prezentuje, jak mamy wysoki komfort w tym samochodzie i również jakość materiałów nie odstaje względem przedniego rzędu siedzeń, a więc mamy miękkie wykończenie, prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze, te dekory również prezentują się świetnie. To nie jest drewno, a to nie jest metal, jednak efekt jest naprawdę bardzo pozytywny. Oczywiście są izofiksy w skrajnych miejscach, jeśli byłaby potrzeba przewożenia dzieci w fotelikach. Są również praktyczne rozwiązania, jak to na Skodę przystało, a więc to jest na przykład dedykowane miejsce na kocyk. Jeśli byłaby potrzeba, aby się przykryć, możemy mieć specjalny kocyk. W schowkach możemy mieć kosze na śmieci bardzo miniaturowe. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Ten samochód zawsze był przemyślany, a nowa generacja pokazuje, że Skoda potrafi zrobić to jeszcze lepiej, udoskonalić ten projekt i całościowo jest to ogromny krok do przodu względem poprzedniej generacji. I witam Was już zza kierownicy nowej Skody Superb Liftback. Nasz dzisiejszy egzemplarz to odmiana z silnikiem, z napędem, którego jeszcze Wam nie prezentowałem. Pod maską naszego dzisiejszego egzemplarza, tak jak powiedziałem we wprowadzeniu, mamy dwulitrową benzynę o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, w maksymalnym momencie obrotowym na poziomie czterystu niutonometrów, co czysto teoretycznie pozwala rozpędzić się od zera do setki w pięć i sześć dziesiątych sekundy. Napęd przekazywany jest na wszystkie koła i jest to specyfikacja, którą gdy zestawimy z poprzednią generacją, jest niestety słabsza o piętnaście koni mechanicznych. Osiągi są na bardzo podobnym poziomie, jednak mamy downgrade, jeśli chodzi o moc. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, ponieważ przemierzyłem poprzednią generacją z silnikiem mocy dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych naprawdę tysiące wręcz kilometrów, to wrażenia z jazdy są tutaj na bardzo podobnym poziomie, jednak czujemy, że auto jest troszeczkę przyblokowane. Całościowo jest to naprawdę bardzo przyjemny samochód. Pokonywanie zakrętów z tą jednostką napędową i z napędem na wszystkie koła jest naprawdę bardzo przyjemnym doznaniem. I jest to specyfikacja, która powoduje, że ten samochód jest bardzo uniwersalny. Nie jest może idealny w trasę, ponieważ jednostka jeden pięć T S I czy dwulitrowy diesel, ten słabszy, osiągają zasięgi na poziomie tysiąca stu do tysiąca dwustu kilometrów na jednym tankowaniu. Tutaj takie wyniki nie są niestety wykonalne. Zasięg to jest bardziej na poziomie siedmiuset kilometrów, jeśli będziemy jechać bardzo spokojnie. Jednak całościowo jest to samochód, który będzie się sprawdzał do bardziej dynamicznej jazdy na autostradzie, będzie sprawdzał się do jazdy w mieście, jednak będzie zużywał troszeczkę więcej paliwa. Według producenta będą to wyniki bardziej na poziomie sześciu do siedmiu litrów. Realia pokazują, że podczas jazdy tutaj w górskich serpentynach, w malowniczych okolicach miejscowości Karlowy Wary, ten samochód będzie bardziej zużywał dziesięć litrów niż te sześć siedem litrów. Jednak jest to samochód, który powoduje lekki uśmiech na twarzy, wciąż będąc ogromnym, praktycznym liftbackiem. I z perspektywy całości jestem pod ogromnym wrażeniem, że taki samochód powstał, że Volkswagen Passat już niestety nie jest dostępny w Europie w odmianie liftback, jednak Skoda się nie poddaje. Skoda pokazuje, że jest popyt na taki samochód, ponieważ na rynku w tym momencie pozostali niemalże tylko i wyłącznie gracze z segmentu premium, marek premium. Nie ma już niemalże samochodów masowych. Wciąż jest Alfa Romeo Giulia, ale jednak tutaj wiele osób uznaje Alfa Romeo za markę premium. Jednak całościowo, no już niestety, nie ma konkurentów w markach masowych, a Skoda Superb może i jest brandowana jako samochód masowy, jednak całościowo jest to samochód niesamowicie komfortowy, bardzo dobrze wyposażony i fantastyczny do codziennego podróżowania. I nie dziwię się, że wiele osób decyduje się na Skodę Superb zamiast Mercedesa czy B M W, ponieważ oferuje ten samochód naprawdę bardzo dużo, prezentuje się, myślę, że naprawdę bardzo dobrze. To jest oczywiście kwestia subiektywna, czekam na Wasze opinie, co sądzicie o stylistyce nowej Skody Superb. Jednak myślę, że jest to naprawdę interesująca propozycja. W odmianie liftback Superb jest tańszy o siedem tysięcy złotych. Dostępny jest dokładnie tymi samymi układami napędowymi. A jeśli chodzi o topową odmianę Laurin and Klement, to tak na dobrą sprawę mam do niej tylko jedno zastrzeżenie, podobne jakie miałem do Volkswagena Passata, którego jakiś czas temu prezentowałem Wam na tym kanale. Gdy decydujemy się na odmianę Laurin and Klement, w standardzie otrzymujemy zawieszenie adaptacyjne D C C plus. I to zawieszenie na papierze ma powodować, że jazda jest bardziej komfortowa, bardziej przyjemna i relaksująca podczas codziennej jazdy, ponieważ zawieszenie powinno wybierać te nierówności dużo sprawniej, wygłuszać, aby nie docierały do nas dźwięki. Jednak realia pokazują, że niestety, podobnie jak w Volkswagenie Passacie, to zawieszenie bardzo mocno hałasuje. Jest komfortowe, jest jak najbardziej w porządku. Jednak dźwięki, jakie docierają do wnętrza, no już niestety są bardzo mocno nieprzyjemne. Więc z tej perspektywy jest to ogromna wada zakupu wersji Laurin and Klement. Jeśli zależy Wam na bardzo wysokim komforcie, to rozsądniejsze jest kupić wersję Selection Doposażyć ten samochód podobnie jak odmianę Laurin and Klement, jednak nie decydować się na zawieszenie D C C. Działa to no naprawdę nieprzyjemnie. No ciężko jest powiedzieć dobre słowa o tym zawieszeniu. Coś kompletnie poszło nie tak podczas projektowania tego zawieszenia. Problem jest zarówno w Volkswagenie Passacie, jak i właśnie w Skodzie Superb. Niezależnie czy mówimy o liftbacku, czy mówimy o wariancie kombi. To jest największa wada tego samochodu. Niestety nie można powiedzieć inaczej. Jeśli chodzi o ceny, to takiej niestety nie można powiedzieć inaczej. Nasz wariant w topowej odmianie to wydatek około dwieście trzydzieści jeden tysięcy złotych plus wyposażenie opcjonalne, a więc nasz dzisiejszy egzemplarz będzie kosztował około dwieście pięćdziesiąt, dwieście może sześćdziesiąt tysięcy złotych z całym wyposażeniem opcjonalnym. Jednak jest, no jest tutaj kompletnie wszystko. Wciąż można mieć znacznie tańszą wersję tego samochodu, która będzie równie komfortowa i naprawdę wciąż dobrze wyposażona. Mamy tego tutaj naprawdę bardzo dużo. Fantastyczne fotele z masażem, podgrzewaniem, wentylacją, adaptacyjny tempomat, ogromny wyświetlacz. Mamy również nawet ChatGPT, a więc samochód będzie bardziej realny w odpowiedziach i we wspieraniu nas podczas codziennego podróżowania. Możemy się tego samochodu zapytać o dowolną rzecz i nam odpowie po prostu podczas jazdy, co w mojej opinii pozytywnie wpływa na bezpieczeństwo, ponieważ nie musimy sięgać po telefon, czego nie powinniśmy robić, i wpisywać jakiegoś zapytania w wyszukiwarkę, tylko możemy po prostu zapytać się samochodu, a on po prostu nam podpowie, ponieważ ma dużo większe możliwości i teraz asystent głosowy nie jest ograniczony tylko i wyłącznie do korzystania z funkcji wewnątrz samochodu, tylko również poza samochodem. Jest to ogromny krok do przodu. Jestem ciekaw bardzo tej technologii. Dla wielu oczywiście jest to najprawdopodobniej zbędna technologia, jednak przyszłościowo patrząc, myślę, że naprawdę duży krok do przodu. Całościowo pierwsze wrażenia z jazd testowych, premierowych jazd testowych z Skodą Superb Liftback odbieram bardzo pozytywnie. Jestem zaskoczony wręcz, że ten model jest wciąż dostępny na rynku, pomimo braku Volkswagena Passata w Europie. Statystyki sprzedaży Skody pokazują, że jest popyt na ten samochód. Jest to również bardzo dobra wiadomość, że to auto jest wciąż na rynku. Auto jest genialne, fantastycznie się nim jeździ, podobnie jak odmianą kombi, oczywiście z wykluczeniem tego zawieszenia D C C. I całościowo myślę, że jest to naprawdę rozsądny wybór, jeśli poszukujecie ogromnego samochodu, który nie jest kombi i również nie jest crossoverem. Naprawdę udany samochód. Dzięki za uwagę. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego już robisz, polubienia tego filmu i oczywiście czekam na Wasze opinie w komentarzach, co sądzicie o nowej Skodzie Superb w nadwoziu Liftback w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki. Cześć.